W środę 29 października w Starostwie Powiatowym w Kłodzku odbyła się 13. sesja Rady Powiatu Kłodzkiego. W części uroczystej posiedzenia wręczono nagrody starosty dyrektorom i nauczycielom placówek oświatowych działających na terenie powiatu.
I myślę, że to już jest tradycja i będzie to tradycją. Coroczne takie nagrody są przyznawane. Nagrody dyrektora szkoły, nagrody starosty, nagrody kuratora, może będą nagrody ministra, ale to życzę wszystkim, ażeby tam w Warszawie odbierali. No myślę, że to był bardzo uroczysty moment. Nauczyciele, dyrektorzy szkół, dla których organem prowadzącym jest powiat kłodzki, zostali uhonorowani nagrodami starosty kłodzkiego. Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować, a skorzystając z okazji, no chciałbym bardzo serdecznie złożyć życzenia wszystkim nauczycielom, pracownikom oświaty, bo pół miesiąca temu był Dzień Edukacji Narodowej. Ja jako stary nauczyciel, moja żona nauczycielka, z wielkim sentymentem zawsze mówimy o pracy nauczycielskiej i o ich święcie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Rzeczywiście jest to wyjątkowy dzień dla mnie, dla całej szkoły. Otrzymałam dzisiaj nagrodę z rąk starosty, z rąk całego zarządu Powiatu Kłodzkiego, przewodniczącego Rady Powiatu Kłodzkiego. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Jestem trzeci rok dyrektorem Regionalnej Szkoły Turystycznej w Polanicy Zdroju. Cieszę się tym bardziej, że również dzisiaj otrzymała z rąk starosty nagrodę pani wicedyrektor Magdalena Strychaniecka, również nagrodę starosty za całokształt pracy dydaktycznej, wychowawczej. Jest to dla nas, dla naszej szkoły, podkreślam jeszcze raz, ogromny zaszczyt i wyróżnienie.
Tak, w dniu dzisiejszym odebraliśmy nagrody starosty powiatu kłodzkiego za pracę w poprzednim roku szkolnym, za zaangażowanie, trud, za rozwój szkoły. Tutaj chciałbym w tym miejscu podziękować wszystkim nauczycielom Zespołu Szkół Technicznych w Kłodzku, bo tak naprawdę ta nagroda dla mnie, dla pani wicedyrektor Doroty Bałty, dla pani Małgorzaty Majewskiej, pani dla Alicji Dereń, to jest całokształt pracy wszystkich członków ekipy Zespołu Szkół Technicznych Budowlanki.
Po części uroczystej radni uchwalili szereg ważnych uchwał niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania powiatu kłodzkiego.
Pierwsze to zmiany w budżecie i wieloletniej prognozie finansowej, bo jeszcze w historii powiatu kłodzkiego powiat nie prowadził tylu inwestycji różnego rodzaju, i drogowych, i oświatowych, i w innych jednostkach. No to wynika również po części z sytuacji, jaka się wydarzyła w powodzi, ale niemniej jest to szmat robót, które są wykonywane. Stąd trzeba ciągle regulować i zmieniać budżet. Druga rzecz to jest kwestia pomocy niepełnosprawnym, a więc uchwała o przeznaczeniu środków PFRON-u, czyli Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
I trzecia rzecz to są uchwały dotyczące przyznania odznaki zasłużony dla powiatu kłodzkiego. Tych odznak jest 20, zarówno dla służb, inspekcji, które funkcjonują na terenie powiatu, które pomagały w powodzi, jak i również dla osób fizycznych.